Przepraszam. Poczekaj, bo mam wywiad, zaraz zadzwonię, dobra?
Doda, jesteśmy w studio Pytania na Śniadanie. To jest twój, mam wrażenie, taki wielki powrót do TVP, bo trochę cię nie było. Jak wrażenia po wywiadzie?
No, powiem Ci, że ekipa zgotowała mi iście królewskie powitanie. Wspaniałe też dla moich fanów. Był czerwony dywan, balony, trony. Tutaj mieliśmy wspaniałą scenę specjalnie zaaranżowaną. Cała ekipa dołożyła wszelkich starań, żeby ten występ był naprawdę no, rewelacyjny. No, polecam, żeby go obejrzeć, bo on jest świetny i światło, i scenografia, i wszystko. To no, nieskromnie powiem, że nie widziałam takiego fajnego jeszcze. I tak, super. I cały wywiad też z prowadzącymi. Bardzo fajnie tu wrócić po tylu, tylu latach.
Mam wrażenie, że złapałaś z Idą taki fajny kontakt. Twoja reakcja na to, gdy Ida powiedziała, że Dariusz jest przystojny. Kocham. <laughs>
Trzeba pilnować swojego terytorium. My się z Idą znamy wiele, wiele lat. Pamiętam, jak byłyśmy na jakimś konkursie nagród Glamour czy coś, ona dopiero zaczynała swoją przygodę w telewizji. Później przegadałyśmy chyba z godziny, zanim jeszcze była w ciąży, po jakichś tam czy w telekamerach, czy w nie pamiętam. W każdym razie na jakimś afterparty. No naprawdę ją bardzo lubię. To jest fajna dziewczyna, to jest z takim sportowym sznytem.
Ty jeszcze nie wyszłaś z tego studia, więc nie wiesz, co się dzieje poza, ale tam czekają na ciebie fani. Czy jesteś gotowa na to, że prędko stąd nie wyjdziesz?
Już z nimi spędziłam bardzo dużo czasu, podpisując każde zdjęcie i robiąc z nimi fotografię, więc myślę, że już spokojnie opuścili ten gmach. <laughs> Natomiast zawsze staram się do ostatniego fana w takich sytuacjach, wiesz, poświęcić tę chwilę, bo dużo, dużo dzięki nim zawdzięczam. Też dali mi tutaj mega power i energię. Zgromadzili się licznie, zrobili mi mega niespodziankę.
Dzisiaj też wyjątkowy dzień, bo premiera Szansy na sukces z twoim udziałem po 13 latach. Widziałam jedną dziewczynę, która przyszła do studia ze zdjęciami z dzieciństwa z tobą.
Tak, byłam w szoku, no i...
No i właśnie, i jak ty na to zareagowałaś? Pewnie zobaczymy dopiero w TV, ale w ogóle jak twoje wrażenia związane z tym programem?
Wiesz co, przede wszystkim podoba mi się to, że jest coraz więcej inaczej. Ja już byłam 2 razy jurorką w Szansie na sukces i był taki moment, że brano ludzi tak bardziej dla rozrywki widza nieudolnie śpiewających, co dla nas jurorów było bardzo męczące. Teraz była bardzo wysoki był, wiesz, poziom, jeżeli chodzi o wokalne umiejętności, też lepiej się jurorowało, więc myślę, że to będzie bardzo fajny, ciekawy odcinek. Też różne wspominki z moich różnych festiwali tutaj opolskich, sylwestrów z telewizji publicznej. Kawał życia spędziłam tutaj w tej telewizji, więc będzie też i o tym.
Singiel Zatańczę z aniołami, powiedziałaś, że to jest dla ciebie bardzo ważna piosenka. Dlaczego?
Przede wszystkim dlatego, że kończy jakby całą moją setlistę na płycie, czyli podsumowuję całą historię, którą opowiedziałam piosenkami. Ciężką historię, no nie oszukujmy się, momentami więc raczej traumatyczną. Dlatego jest dla mnie ważna, bo opowiada o zwycięstwie, o takim moim osobistym. I chciałabym tą energię, tą siłę nadać wszystkim tym, którzy są na tym etapie teraz walki o siebie. I wydaje mi się, że tak, no, że ta piosenka da dużo energii. A dzisiaj byliśmy świadkami <laughs> rewelacyjnego występu właśnie z tą piosenką tutaj w Pytaniu na Śniadanie. Chciałabym jeszcze nie raz wystąpić z nią i zrobić kolejne show, więc już niedługo w Dzień Dobry TVN. <laughs>
I tu wyjęłaś mi kolejne pytanie z ust, dlatego że dzisiaj jesteśmy w studio Pytanie na Śniadanie, ale wiemy, że Dzień Dobry TVN, widziałam na Instagramie, także zapraszało cię w swoje progi. Było to dosyć zaskakujące, czy jest faktycznie szansa na to, że ty się tam pojawisz?
Tak, jest taka szansa. Rozmawiałam z dyrektor programową. Miałyśmy nawet taką ciekawą, osobistą rozmowę. W przeciwieństwie do wcześniejszych rozmów z innymi ludźmi, było bardzo miło i grzecznie. Nie byłam stawiana pod żadną ścianą i jedną datą. Dostałam jakby możliwość przedstawienia tych, kiedy jestem wolna, więc na pewno znajdziemy jakiś dogodny termin. No i zrobimy jakieś fajne show. Moi fani bardzo chcą mnie widzieć w każdej telewizji. Zresztą artysta musi być ponad wszystko i łączyć wszystkich swoich fanów.
Masz jakieś preferencje co do prowadzących, jeśli byś poszła do tego DD TVN?
Tak, koniecznie Rozenek i Szulim.
Kombo.
Tak.
Trzymam kciuki i chciałabym to zobaczyć, naprawdę.
No ja wiem. <laughs> Też musiała to zobaczyć.
Wszyscy by chcieli. Przejdę teraz do tematu Edwarda Miszczaka. Ostatnio miałam z nim wywiad i powiedział o tobie wielki talent, może niekoniecznie nie za dobrze prowadzony. Jak ty odbierasz jego słowo? Czy zgadzasz się z tym?
Wiesz, sama siebie prowadzę, więc można to różnie interpretować, bo moim atutem i jakby jest to, że jestem autentyczna, bardzo naturalna, jeżeli chodzi o różne reakcje. Często obrywam za swoją szczerość po tyłku, ale dzięki temu od 2 dekad mam coraz więcej fanów i ludzie doceniają we mnie tą szczerość, ten brak kalkulacji, brak wymuskanego PR-u. Doda to jest Doda. I dla mnie to, że okej, niedobrze prowadzono, mogę interpretować w różny sposób. Ja to interpretuję jako mimo wszystko komplement. Bo ja nigdy nie chciałam być wymuskaną laską PR-ową, która wszystkim się będzie podobać i będzie wpasowywać się w każdy gust. Ja jestem trochę rebeliantką, ja mam swój styl. Ja nie muszę robić nie wiadomo czego, żeby zatuszować jakieś swoje potknięcia. Mam jak każdy człowiek, czasem zrobię wtopę, czasami mam jakąś medialną masakrę. Trudno, zamknę się w domu, przeżyję, później wychodzę na scenę i robię swoje. Więc nie chciałabym być dobrze prowadzona.
Jasne. Pytanie, co z filmem, bo jak ostatnio rozmawiałyśmy, chcieliście razem robić film, czy do tego dojdzie?
Na razie planujemy reality show i to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, bo Polsat jest dla mnie taką telewizją matką, która wyciągnęła do mnie rękę i dała mi wiele, wiele wsparcia i możliwości jakby szerzenia mojej twórczości i mojej osoby, kiedy tego bardzo potrzebowałam i kiedy inni odwrócili się ode mnie. Ja jestem bardzo lojalną osobą i zawsze będą mieli u mnie pierwszeństwo, po prostu nie zapomnę tego. Więc pracujemy nad tym reality. Co z tego będzie, już 6 pomysłów <laughs> jakby poszło do kosza, bo cały czas szukamy tego najlepszego. Ciężko przebić coś, co było tak fajne i autentyczne jak 12 kroków do miłości, bo to wychodziło po prostu z życia, z moich potrzeb wewnętrznych. No ale myślimy, myślimy i bardzo chcemy latem zacząć zdjęcia, żeby na jesienną ramówkę zrobić jakiś totalny sztos.
Trzymam kciuki, tu stawiam kropkę i przechodzę do kolejnego tematu. Ostatnio była Eurowizja, no i wybuchł skandal. Zwyciężczyni Blanka została zhejtowana przez widzów. Widzowie podobno woleli Jana. Ja się tutaj mieszam, chciałabym oddać głos tobie, co ty na ten temat tego całego zamieszania myślisz?
Ale zamieszanie to jest bardzo pojemne pojęcie. Konkretnie zadaj mi pytanie.
Czy Blanka powinna pojechać jako reprezentantka Polski na Eurowizję, twoim zdaniem?
Uważam, że powinien pojechać Jan, ponieważ mamy 3 minuty na to, żeby zrobić ciarki na ciele każdego w każdym państwie. A każdy ma inny gust, wiesz, każdy lubi co innego, są różne nacje, różne przyzwyczajenia. Jakby z gustami się nie dyskutuje, ale jest jedno, co łączy. Emocja. Ktoś ogląda i ma ciarki, to po prostu jest odruch głosowania.
Miałaś tam?
I przy jego występie miałam, mimo że jakoś z tą piosenką nie sympatyzuję, nie jest nie wiadomo jaka, to tutaj ta charyzma mnie po prostu wzięła za pysk emocjonalnie. I jak mam myśleć w kategoriach Eurowizji, czyli tylko tych 3 minut, to ta osoba była najlepsza. Ale też, a jeżeli chodzi o to całe zamieszanie teraz, jestem jak najbardziej za tym, żeby fani byli ze swoim idolem i żeby walczyli za nimi jak lwy, bo moi fani robią dokładnie to samo. Ale pamiętajmy też o tym, że przesada jest gorsza od faszyzmu i w pewnym momencie, jak na każdym koncie każdego artysty, pod każdym postem, wszędzie będzie to samo, to za chwilę mogą mu zrobić krzywdę.
Mhm. Właśnie tego się obawiam, wiesz, że ta Blanka...
I za chwilę z tej takiej, wiesz, chęci
Wspierania Jana.
sprawiedliwości i wspierania, ludzie zaraz będą mieli tego dosyć po prostu.
Mhm. Wiem, że ty miałaś w Eurowizji też swój udział, bo pożyczyłaś serce Nataszy Urbańskiej. Jak ci się podobał jej występ? O.
Oh my god, przepraszam. Poczekaj, bo mam wywiad, zaraz zadzwonię, dobra? Co mówisz? Co? Serce?
Jak ci się podobał występ Nataszy Urbańskiej, której pożyczyłaś serce?
Występ był całkiem dobry, ale wydaje mi się, że jak... Bo to nie jest łatwe wisieć do góry nogami, a potem zaśpiewać całą piosenkę.
Mhm.
Gdybym była jakby dyrektorem artystycznym, to bym zakończyła ten występ do góry nogami, a nie zaczynała go. Wiele razy sama popełniłam ten błąd, że robiłam coś spektakularnego na wejściu, co całkowicie mnie zdekoncentrowało i zepsuło na przykład mój występ.
Mhm.
Sama byłam wściekła na siebie, ale nauczyłam się na błędach i wiem, że jeżeli chcę zrobić coś spektakularnego, to nie ma to znaczenia, czy zrobię to na początku, czy na końcu. Ale nie mogę tego robić kosztem swojego występu. Ale tak jak wiesz, my nie jesteśmy maszynami, my nie jesteśmy robotami. Nasze całe życie muzyczne, estradowe jest zlepkiem i potknięć, i wybijać, i wiesz, i upadków, i wspaniałych momentów. Więc z każdego trzeba się uczyć.
Jasne. Chciałabym cię podpytać także o stan zdrowia rodziców, bo dzisiaj w wywiadzie padło, że twoi rodzice są obydwoje po nowotworach. Zmartwiło mnie to, ale wydaje się, że wszystko wyszło na prostą.
No ale to już jest jakby sprawa, którą przewałkowałam 5 lat temu 10 razy. Moja mama ze względu na program na językach, gdzie pastwiono się nad nią i nad jej małżeństwem, a nie jest osobą publiczną, po prostu z nerwów jej organizm zareagował bardzo psychosomatycznie i zaczęły się i zaatakował sam siebie i po prostu zachorowała na raka.
Mhm.
Ciężko to przeżyliśmy. Później ojciec 2 lata później po niej. No ale to już to jakiś czas minął, więc już jest wszystko dobrze.
Mhm. Na koniec pytanie, które zadawałam milion razy, ale przez twoje spodnie muszę zadać je jeszcze raz, dlatego że twoja figura jest po prostu imponująca. Czy to operator wszystko łapie? Tak? Widać wszystko?
Dobrze, bo nie da się wciągać brzucha w nieskończoność.
<laughs> No i teraz <laughs> wyjaśnijmy, jak to się robi, dlatego że to za każdym razem robi wow, i ja też tak chcę.
Dyscyplina, konsekwencja, dieta, dobry sen i 2 razy w tygodniu trening.
Mhm.
No i przede wszystkim nie jedzenie chyba tych wszystkich tłustych potraw, to jest podstawa.
Wręcz przeciwnie, ja bardzo tłusto jem. Natomiast nie jem cukrów.
Okej.
Nie jem cukrów, no tak jak wiesz, już mówiłam o tym miliony razy też ze względu na to, że miałam chorą tarczycę, a nie mam jej, bo wyleczyłam ją z tym jedzeniem, czyli wyeliminowaniem laktozy, glutenu i właśnie przetworzonych rzeczy, to też wpłynęło na takie wysmuklenie, więc te mięśnie moje się bardziej są wydobyte, że tak powiem, jak się patrzy na moją sylwetkę. Ale ja jem bardzo tłusto, sam majonez, pieprzam łyżkami. Tłuste jest bardzo fajne na skórę, jest ona, wiesz, dużo lepsza niż taki suchotnik.
Okej. Ja w takim razie naprawdę jeszcze muszę bardziej się zaznajomić z tym, bo to, co widzę, to jest dla mnie absolutny szał. Bardzo dziękuję jak zwykle za rozmowę. Zapraszamy oczywiście wszystkich, tak powinnam zrobić, do sklepu.
Do sklepów, tak, do akwarium. No i oczywiście odsłuchujcie najnowszy singiel Zatańczę z aniołami. Koniecznie zobaczcie ten występ z dziś. Jest sztosem.
Ja zaproszę jeszcze do subskrybowania kanału Świat Gwiazd. Teraz tutaj robimy wywiady.
Tak jest, zapraszamy.